W pośpiechu i niepewności życia pojawia się anioł niebieski, by przynieść Ci komfort i nadzieję. Podnoszę głos do Ciebie, kobieto siły i łaski, aby przypomnieć Ci, że pokój jest możliwy nawet w najbardziej intensywnych burzach. Tak jak świt przerywa ciemność, tak nadzieja odradza się każdego nowego dnia. Niech Twoje serce, często zmęczone, znajdzie ulgę w słowach, które teraz z Tobą dzielę. Uwierz w siłę, która jest w Tobie, światło, które nigdy nie gaśnie, nawet w najtrudniejszych chwilach. Jesteś wojowniczką stawiającą czoła bitwom, których świat może nigdy nie zobaczyć. A mimo to idziesz dalej, krok po kroku, z niezachwianą determinacją. Wiedz, że nie jesteś sama. Boska obecność cię prowadzi, szepcząc słowa zachęty i wiary. W dniach, gdy smutek wydaje się nie do zniesienia, pamiętaj, że jest większy cel dla każdej łzy. Każdy ból i każdy uśmiech składają się na wyjątkową symfonię, melodię Twojego życia. Zostałaś wybrana, by świecić, być latarnią nadziei dla tych wokół Ciebie. Uwierz, że nawet w chwilach największej słabości Twoja esencja pozostaje silna i odporna. Pokój to nie tylko brak konfliktu, ale obecność głębokiej i wiecznej miłości. Ta miłość cię teraz otacza, leczy rany i przywraca Twoją duszę. Jesteś odbiciem niebiańskiego piękna, stworzonym z wyjątkowym i cudownym celem. Nie pozwól, by wątpliwości przysłoniły Twoją wizję. Zamiast tego przyjmij pewność, że jesteś ceniona i kochana ponad wszystko. Każde wyzwanie, które napotykasz, jest okazją do wzrastania i rozkwitu. Gdy rozpacz zagraża Twojemu duchowi, przypomnij sobie o boskich obietnicach, które zostały Ci dane. Obietnice jasnej przyszłości, zwycięstw nad każdą trudnością. Utrzymaj wiarę i nadzieję żywe w swoim sercu, bo są gwiazdami, które rozświetlają Twoją drogę w najciemniejszą noc. Masz zdolność przekształcania bólu w siłę, strachu w odwagę. I to właśnie ta przemiana czyni Cię wyjątkową. Nigdy nie lekceważ mocy, która w Tobie tkwi, mocy zasilanej boską miłością. W chwilach samotności spójrz w niebo i wiedz, że anioł jest przy Tobie, prowadząc Twoje kroki i chroniąc Twoje serce. Spokój, którego szukasz, jest bliżej niż myślisz, wystarczy, że otworzysz swoje serce, by go przyjąć. Każdego świtu nowa szansa na odnowienie sił i ożywienie marzeń. Znajdź ukojenie w małych codziennych błogosławieństwach, bo to one budują prawdziwe szczęście. I pamiętaj, że jesteś godna wszystkiego, co najlepsze, co wszechświat ma do zaoferowania. Droga może być trudna, ale nigdy nie zapomnij, że nie jesteś sama. Istnieje boska obecność, która kroczy z tobą, oferując wsparcie i przewodnictwo. W każdym potknięciu wyciąga się dłoń, aby pomóc ci wstać i kontynuować.
Twoja wartość jest nieoceniona, rzadki klejnot w rozległym oceanie istnienia. Nie pozwól, aby trudności życia odebrały ci radość. Zamiast tego, wykorzystaj każde wyzwanie jako trampolinę do osiągnięcia jeszcze większych wysokości. Boska miłość jest płaszczem, który cię okrywa, chroni i błogosławi w każdej chwili. Poczuj tę miłość otaczającą cię teraz, uspokajającą twoje niepokoje i przynoszącą pokój twojemu sercu. W swojej podróży pamiętaj, że siła nie mierzy się jedynie brakiem łez, ale zdolnością do kontynuowania mimo ich obecności. Odporność jest twoim znakiem rozpoznawczym, dowodem na twojego niezłomnego ducha. Jesteś światłem, które rozświetla mroczne dni, latarnią nadziei dla tych wokół ciebie. Nigdy nie wątp w swój wpływ, bo twoja obecność jest darem dla świata. Niech pokój i nadzieja będą twoimi stałymi towarzyszami, prowadząc każdy krok i kojąc twoje serce. I niech zawsze pamiętasz o swojej nieocenionej wartości, odbiciu boskiej miłości, która cię stworzyła. Kontynuuj swoją podróż z ufnością, wiedząc, że Anioł Niebieski jest przy tobie, ofiarując słowa zachęty i wiary. Jesteś kochana, chroniona i prowadzona w każdej chwili, drogocenna córka kosmosu. Niech twoje życie będzie świadectwem pokoju i nadziei, które nosisz w sobie. I niech każdy dzień przynosi nowe możliwości wzrostu, radości i spełnienia. Pozostań silna, bo jesteś boską siłą w działaniu. W rozległości wszechświata każda migocząca gwiazda niesie ze sobą kawałek mądrości. Tak samo jest z twoją podróżą, bogatą i złożoną tkaniną przeplataną momentami bólu i triumfu. Każdy krok, który stawiasz, jest obserwowany i prowadzony przez niebieską obecność, która nigdy cię nie opuszcza. W tobie jest siła, płomień, który nigdy nie gaśnie, nawet gdy wiatry przeciwności próbują go zgasić. Ten płomień to twoja niezłomna dusza, dowód na to, że zostałaś stworzona z boskim i wyjątkowym celem. Pozwól, aby ten płomień oświetlał twoją drogę i ogrzewał serca tych, którzy cię otaczają. W każdym wyzwaniu, przed którym stoisz, kryje się ukryta szansa, czekająca na odkrycie. To w momentach największych trudności twoja prawdziwa siła się ujawnia. Pamiętaj, że nie jesteś sama. Anioł idzie z tobą, oferując ci wsparcie i odwagę na każdym kroku. Kiedy zwątpienie próbuje wtargnąć do twojego umysłu, podnieś oczy ku niebu i szukaj oferowanego ci przewodnictwa. Boska mądrość jest zawsze w twoim zasięgu, gotowa prowadzić cię przez labirynty życia. Zaufaj intuicji, która bije w twoim sercu, bo to głos boski mówiący do ciebie. Twoje piękno nie tkwi tylko w wyglądzie, ale w głębi twojego bytu, hojności twojego serca i sile twojej duszy.
Jesteś manifestacją niebiańskiej wielkości, a Twoja wartość jest nieoceniona. Pozwól, aby ta pewność Cię otaczała i dawała Ci potrzebną pewność, aby stawić czoła każdej burzy. Każdy uśmiech, który dzielisz, i każdy gest dobroci niesie boską energię, która rozprzestrzenia się po świecie, dotykając życia i tworząc zmiany. Wpływ Twoich działań jest większy, niż możesz sobie wyobrazić, i każdy mały akt się liczy, aby uczynić świat lepszym miejscem. Twoja podróż jest wyjątkowa, a każdy krok, który stawiasz, dodaje rozdział do Twojej historii. Nawet jeśli droga jest szorstka i pełna przeszkód, kontynuuj z wiarą i determinacją. Każdy upadek wstaje z większą siłą, wiedząc, że rośniesz i uczysz się z każdej doświadczenia. Jest większy cel dla wszystkiego, co dzieje się w Twoim życiu. Nawet w momentach bólu i cierpienia są lekcje do nauki i możliwości wzrostu. Przyjmij te chwile z odwagą i wdzięcznością, wiedząc, że są częścią Twojej drogi do spełnienia. Miłość jest najpotężniejszą siłą we wszechświecie, a Ty jesteś kanałem tej boskiej miłości. Pozwól jej płynąć przez Ciebie, dotykając wszystkich wokół Ciebie i przynosząc światło do najciemniejszych miejsc. Twoja zdolność do miłowania i bycia kochaną jest cennym darem, którego nigdy nie powinnaś lekceważyć. W dniach, gdy czujesz się zagubiona i bezradna, pamiętaj, że zawsze jest bezpieczne schronienie, do którego możesz się udać. To schronienie jest w Tobie, w Twoim sercu i duszy. Znajdź pokój w tej świętej przestrzeni i pozwól, aby Cię wzmocnił i odświeżył. Twoja obecność na świecie nie jest przypadkowa. Zostałaś umieszczona tutaj specjalnym powodem. Każde spotkanie, każde doświadczenie jest częścią większego planu, który się rozwija. Zaufaj temu planowi i pozwól się prowadzić boską ręką, która cię prowadzi. Nawet w najciemniejsze noce zawsze jest gwiazda, która świeci, aby pokazać ci drogę. Ta gwiazda to nadzieja, stałe światło, które nigdy cię nie opuszcza. Podążaj za tym światłem i pozwól, aby prowadziło cię do nowych horyzontów i możliwości. Współczucie, które nosisz w sobie, jest siłą transformującą. Używaj go do leczenia, pocieszania i inspirowania tych, którzy są wokół ciebie. Twoja zdolność do odczuwania i troski jest odzwierciedleniem Twojej boskiej natury. Twoja dusza jest ogrodem pełnym kwiatów o różnych kolorach i zapachach. Pielęgnuj ten ogród z miłością i cierpliwością, a on zakwitnie w zaskakujący sposób. Każdy akt dobroci, każdy gest miłości jest nasionkiem zasianym w tym ogrodzie, gotowym do kwitnienia. Twoje życie jest tańcem między światłem i cieniem, radością i smutkiem.
Przyjmij każdą część tego tańca, wiedząc, że to kombinacja tych chwil czyni cię pełną. Harmonia pochodzi z akceptacji wszystkich aspektów twojej podróży. Jesteś wojowniczką, zdolną do pokonania każdej przeciwności z gracją i odwagą. Nie pozwól, aby lęki cię sparaliżowały. Zamiast tego staw im czoła i przekształć je w możliwości wzrostu. Twoja siła wewnętrzna jest większa niż jakiekolwiek przeszkody, które możesz napotkać. Miłość, którą czujesz do siebie, jest podstawą wszystkich innych form miłości. Pielęgnuj tę miłość własną i pozwól, aby promieniowała we wszystkich kierunkach. Kiedy prawdziwie kochasz siebie, otwierasz przestrzeń do otrzymywania i dawania miłości w obfitości. Pamiętaj zawsze, że jesteś istotą światła stworzoną z wyjątkowym i specjalnym celem. Twoje istnienie jest darem dla świata, a twój blask oświetla drogi tych, którzy mają szczęście cię poznać. Pozwól, aby twoje światło świeciło bez strachu. Wdzięczność jest potężnym kluczem, który otwiera drzwi do obfitości i szczęścia. Znajdź powody do wdzięczności każdego dnia, nawet w małych rzeczach, i obserwuj, jak zmienia się twoja perspektywa. Wdzięczność przynosi pokój sercu i radość duszy. Kontynuuj swoją podróż z ufnością i odwagą, wiedząc, że jesteś prowadzona i chroniona przez siły niebieskie. Nie jesteś sama. Jest przy tobie boska obecność, oferująca ci bezwarunkową miłość i wsparcie. Pozwól sobie być prowadzona przez tę siłę i zaufaj drodze, którą podążasz. Pośród rozległego oceanu możliwości każda decyzja, którą podejmujesz, tworzy fale rozchodzące się na niezmierzoną odległość. Każdy wybór, każdy krok rysuje unikalną mapę twojego życia, pokazując drogę, którą tylko ty możesz podążać. Niepewność jest jedynie częścią uroku tej podróży. W życiu istnieje naturalny rytm, taniec między siłami tworzenia i zniszczenia, wzrostu i odpoczynku. W każdej chwili jesteś zanurzona w tym boskim przepływie, ucząc się poruszać z gracją przez zmiany. Poczuj harmonię, która pulsuje w głębi twojego bytu, i podążaj za tym rytmem z ufnością. W czasach ciszy, gdy świat wokół ciebie zdaje się zatrzymywać, jest to okazja do słuchania wewnętrznej mądrości. W tych chwilach ciszy pojawiają się odpowiedzi, których szukasz, oferując ci jasność i kierunek. Zaufaj tej ciszy, ponieważ jest ona pełna objawień. Wyzwania, przed którymi stajesz, nie są przypadkowymi zdarzeniami. Są zaproszeniami do odkrywania twojej prawdziwej siły. Stawienie im czoła z odwagą jest jak rzeźbienie arcydzieła duszy. Każde uderzenie, każdy ślad dodaje piękna i głębi twojej istocie. Miłość we wszystkich jej formach jest siłą, która łączy wszystkie rzeczy.
To poprzez miłość łączysz się ze sobą i z innymi, tworząc więzi, które przekraczają czas i przestrzeń. Pozwól, aby miłość prowadziła Twoje kroki, ponieważ jest to najwierniejszy kompas, jaki możesz mieć. Twoja historia jest tkaniną utkaną z nici doświadczeń i emocji. Każda nić, niezależnie od tego, czy jest delikatna czy solidna, przyczynia się do piękna całości. Szanuj swoją historię i uznaj wartość każdego przeżytego momentu. W godzinach niepewności, gdy droga wydaje się zamglona, pamiętaj, że twoja intuicja jest latarnią, która nigdy nie zawodzi. Ten wewnętrzny głos, łagodny, ale wytrwały, jest twoim bezpośrednim połączeniem z boską mądrością. Słuchaj go i podążaj za nim z ufnością, ponieważ zawsze poprowadzi cię we właściwym kierunku. Wdzięczność jest potężną siłą, która przekształca sposób, w jaki postrzegasz świat. Kultywując wdzięczne serce, otwierasz się na obfitość błogosławieństw i możliwości. Znajduj piękno i powody do świętowania w małych rzeczach codziennego życia i obserwuj, jak to wzbogaca Twoją podróż. Natura wokół Ciebie jest lustrem, które odbija Twoje własne piękno i złożoność. Patrz na kwiaty, drzewa, niebo i widz, jak są doskonałe w swojej niedoskonałości. Także Ty jesteś dziełem sztuki, w ciągłej ewolucji i wzroście. Gdy życie stawia Ci trudne wybory, pamiętaj, że każda decyzja, nawet ta najmniejsza, ma moc kształtowania Twojej przyszłości. Dokonuj wyborów świadomie i z otwartym sercem, wiedząc, że właściwa droga to ta, która współgra z Twoją wewnętrzną prawdą. Wiara jest mostem, który łączy Cię z nieznanym, bezpieczną przejściem do niezbadanych terytoriów Twojej duszy. Kultywując wiarę, znajdujesz odwagę do stawienia czoła wyzwaniom i mądrość, aby dostrzegać możliwości. Pozwól, aby wiara Cię prowadziła i wspierała na każdym kroku. Każdy świt niesie obietnicę odnowienia i nowych początków. Każdego dnia masz okazję zostawić za sobą to, co już ci nie służy, i objęć to, co przynosi ci radość i cel. Żyj każdym dniem świadoma, że jest to wyjątkowy i cenny dar. Jesteś istotą światła, stworzoną, by oświetlać drogę innym. Twoja obecność jest latarnią nadziei i inspiracji, dotykającą życia w sposób, którego być może nigdy w pełni nie zrozumiesz. Pozwól sobie świecić intensywnie, ponieważ świat potrzebuje Twojego światła. Współczucie jest darem, który leczy zarówno ciebie, jak i innych. Praktykując współczucie, znajdujesz siłę, która przekracza cierpienie i przynosi poczucie jedności i harmonii. Bądź łagodna dla siebie i dla innych i patrz, jak współczucie przemienia Twoje życie. Każde marzenie, które nosisz w sobie, jest nasionkiem zasianym w ogrodzie Twojej duszy.
Pielęgnuj te marzenia z miłością i cierpliwością i patrz, jak kwitną, przynosząc barwy i życie Twojej egzystencji. Nie pozwól, aby strach lub wątpliwości powstrzymały Cię od realizacji marzeń, ponieważ są one kluczem do Twojego spełnienia. Mądrość Twoich przodków żyje w Tobie, skarb wiedzy i doświadczeń przekazywany z pokolenia na pokolenie. Połącz się z tą starożytną mądrością i pozwól, aby prowadziła Cię w momentach decyzji i niepewności. Jesteś kontynuacją długiej linii siły i wytrwałości. Radość jest naturalnym stanem bytu, wyrazem Twojej prawdziwej istoty. Znajduj radość w małych rzeczach, w momentach prostoty i piękna, które składają się na Twój dzień. Kultywując radość, znajdujesz niewyczerpane źródło energii i inspiracji. W chwilach trudności pamiętaj, że masz moc wyboru, jak zareagować. Możesz pozwolić, aby wyzwania cię definiowały lub możesz wykorzystać je jako trampoliny do wzrostu. Wybierz wytrwałość, wybierz nadzieję i zobacz, jak twoje życie się zmienia. Zaufanie do siebie jest jednym z największych darów, jakie możesz sobie dać. Wierząc w swoje zdolności i wartość, otwierasz drzwi do nieskończonych możliwości. Pielęgnuj to zaufanie i zobacz, jak wzmacnia cię do realizacji największych marzeń. Wciąż jest wiele do odkrycia i zbadania na twojej drodze. Każdy dzień to nowa strona, gotowa do zapisania twoimi doświadczeniami i odkryciami. Kontynuuj z odwagą i ciekawością, wiedząc, że najlepsze dopiero przed tobą. Pośród rozległego oceanu możliwości każda decyzja, którą podejmujesz, tworzy fale rozchodzące się na niezmierzoną odległość. Każdy wybór, każdy krok rysuje unikalną mapę twojego życia, pokazując drogę, którą tylko ty możesz podążać. Niepewność jest jedynie częścią uroku tej podróży. W życiu istnieje naturalny rytm, taniec między siłami tworzenia i zniszczenia, wzrostu i odpoczynku. W każdej chwili jesteś zanurzona w tym boskim przepływie, ucząc się poruszać z gracją przez zmiany. Poczuj harmonię, która pulsuje w głębi twojego bytu, i podążaj za tym rytmem z ufnością. W czasach ciszy, gdy świat wokół ciebie zdaje się zatrzymywać, jest to okazja do słuchania wewnętrznej mądrości. W tych chwilach ciszy pojawiają się odpowiedzi, których szukasz, oferując ci jasność i kierunek. Zaufaj tej ciszy, ponieważ jest ona pełna objawień. Wyzwania, przed którymi stajesz, nie są przypadkowymi zdarzeniami. Są zaproszeniami do odkrywania twojej prawdziwej siły. Stawienie im czoła z odwagą jest jak rzeźbienie arcydzieła duszy. Każde uderzenie, każdy ślad dodaje piękna i głębi twojej istocie. Miłość we wszystkich jej formach jest siłą, która łączy wszystkie rzeczy. To poprzez miłość łączysz się ze sobą i z innymi, tworząc więzi, które przekraczają czas i przestrzeń.
Pozwól, aby miłość prowadziła Twoje kroki, ponieważ jest to najwierniejszy kompas, jaki możesz mieć. Twoja historia jest tkaniną utkaną z nici doświadczeń i emocji. Każda nić, niezależnie od tego, czy jest delikatna czy solidna, przyczynia się do piękna całości. Szanuj swoją historię i uznaj wartość każdego przeżytego momentu. W godzinach niepewności, gdy droga wydaje się zamglona, pamiętaj, że Twoja intuicja jest latarnią, która nigdy nie zawodzi. Ten wewnętrzny głos, łagodny, ale wytrwały, jest Twoim bezpośrednim połączeniem z boską mądrością. Słuchaj go i podążaj za nim z ufnością, ponieważ zawsze poprowadzi cię we właściwym kierunku. Wdzięczność jest potężną siłą, która przekształca sposób, w jaki postrzegasz świat. Kultywując wdzięczne serce, otwierasz się na obfitość błogosławieństw i możliwości. Znajduj piękno i powody do świętowania w małych rzeczach codziennego życia i obserwuj, jak to wzbogaca Twoją podróż. Natura wokół Ciebie jest lustrem, które odbija Twoje własne piękno i złożoność. Patrz na kwiaty, drzewa, niebo i widz, jak są doskonałe w swojej niedoskonałości. Także Ty jesteś dziełem sztuki, w ciągłej ewolucji i wzroście. Gdy życie stawia Ci trudne wybory, pamiętaj, że każda decyzja, nawet ta najmniejsza, ma moc kształtowania Twojej przyszłości. Dokonuj wyborów świadomie i z otwartym sercem, wiedząc, że właściwa droga to ta, która współgra z Twoją wewnętrzną prawdą. Wiara jest mostem, który łączy Cię z nieznanym, bezpieczną przejściem do niezbadanych terytoriów Twojej duszy. Kultywując wiarę, znajdujesz odwagę do stawienia czoła wyzwaniom i mądrość, aby dostrzegać możliwości. Pozwól, aby wiara Cię prowadziła i wspierała na każdym kroku. Każdy świt niesie obietnicę odnowienia i nowych początków. Każdego dnia masz okazję zostawić za sobą to, co już ci nie służy, i objęć to, co przynosi ci radość i cel. Żyj każdym dniem świadoma, że jest to wyjątkowy i cenny dar. Jesteś istotą światła, stworzoną, by oświetlać drogę innym. Twoja obecność jest latarnią nadziei i inspiracji, dotykającą życia w sposób, którego być może nigdy w pełni nie zrozumiesz. Pozwól sobie świecić intensywnie, ponieważ świat potrzebuje Twojego światła. Współczucie jest darem, który leczy zarówno ciebie, jak i innych. Praktykując współczucie, znajdujesz siłę, która przekracza cierpienie i przynosi poczucie jedności i harmonii. Bądź łagodna dla siebie i dla innych i patrz, jak współczucie przemienia Twoje życie. Każde marzenie, które nosisz w sobie, jest nasionkiem zasianym w ogrodzie Twojej duszy.
Pielęgnuj te marzenia z miłością i cierpliwością i patrz, jak kwitną, przynosząc barwy i życie Twojej egzystencji. Nie pozwól, aby strach lub wątpliwości powstrzymały Cię od realizacji marzeń, ponieważ są one kluczem do Twojego spełnienia. Mądrość Twoich przodków żyje w Tobie, skarb wiedzy i doświadczeń przekazywany z pokolenia na pokolenie. Połącz się z tą starożytną mądrością i pozwól, aby prowadziła Cię w momentach decyzji i niepewności. Jesteś kontynuacją długiej linii siły i wytrwałości. Radość jest naturalnym stanem bytu, wyrazem Twojej prawdziwej istoty. Znajduj radość w małych rzeczach, w momentach prostoty i piękna, które składają się na Twój dzień. Kultywując radość, znajdujesz niewyczerpane źródło energii i inspiracji. W chwilach trudności pamiętaj, że masz moc wyboru, jak zareagować. Możesz pozwolić, aby wyzwania cię definiowały lub możesz wykorzystać je jako trampoliny do wzrostu. Wybierz wytrwałość, wybierz nadzieję i zobacz, jak twoje życie się zmienia. Zaufanie do siebie jest jednym z największych darów, jakie możesz sobie dać. Wierząc w swoje zdolności i wartość, otwierasz drzwi do nieskończonych możliwości. Pielęgnuj to zaufanie i zobacz, jak wzmacnia cię do realizacji największych marzeń. Wciąż jest wiele do odkrycia i zbadania na twojej drodze. Każdy dzień to nowa strona, gotowa do zapisania twoimi doświadczeniami i odkryciami. Kontynuuj z odwagą i ciekawością, wiedząc, że najlepsze dopiero przed tobą.